Cześć wszystkim, ja się nazywam Jacek Honkisz, a to jest Hawkeye, czyli cotygodniowe podsumowanie tego, co wydarzyło się w tenisie w ubiegłym tygodniu. No a w tym tygodniu było troszkę spokojniej. Były dwa turnieje A T P, w połowie tygodnia doszedł ten turniej kobiecy, turniej w Madrycie, bo, bo męska część turnieju rozpoczęła się dopiero wczoraj tak naprawdę, ta główna drabinka zaczęła grać. A zanim zaczniemy, to chciałbym tylko przypomnieć, że sponsorem tego serwisu jest bookmacher forBET z kodem T B D. Macie szansę na fantastyczne bonusy, także serdecznie, serdecznie zachęcam. Także porozmawiamy sobie oczywiście o tym A T P dwieście pięćdziesiąt w Estoril i tak samo A T P dwieście pięćdziesiąt w Monachium. Tam mieliśmy dwóch nowych zwycięzców w turze. Był Holger Rune i był Sebastian Baez. I może zacznijmy od tego drugiego, od Argentyńczyka, dwudziestojednolatka, który w finale pokonał Francisa Tiafoe, który był tutaj też zdecydowanie no, nieprzewidzialny. No, Tiafoe no, to jest świetny zawodnik, dwudziesty piąty zawodnik na świecie. Natomiast jest to zawodnik, którego zdecydowanie predysponuje nawierzchnia twarda, aniżeli ziemia. Natomiast doszedł tutaj do, do półfinału, do finału, przepraszam, w półfinale pokonał Kordę. Jeszcze wcześniej pokonał mojego osobistego faworyta, faworyta, czyli Dawidowicza Fokinę, który, który naprawdę ma za sobą dobry, dobry okres. Natomiast wcześniej z Borgsem, z Lajowiciem, to wszystko są mecze w trzech setach. Niesamowite, ile, ile Tiafoe tutaj grał. Może ten mecz na przykład z Lajowiciem nie był jakoś długi, tam dwie godziny. Natomiast, natomiast mecz z Dawidowiczem Fokiną trzy godziny, z Kordą też blisko trzy godziny. Na korcie spędził o wiele dłużej niż jego, jego rywal i myślę, że to też dało się we znaki i temu nie był w stanie nawiązać takiej, takiej walki z Argentyńczykiem. Przegrał sześć trzy, sześć dwa, także dość gładko, zwłaszcza w tym drugim secie. No i Baez już miał jeden finał w tym roku, w Santiago grał, wtedy przegrał bodajże z Pedro Martinezem w trzech setach i też on wygrał pierwszego seta, w drugim wygrywał z przewagą przełamania, ale nie był w stanie utrzymać, utrzymać tego, te, te, tej przewagi. Natomiast teraz udało się, nie był już w tak groźnej sytuacji, bo on też, co prawda, Sebastian Baez na tych pięć turniejowych meczów, trzy z nich grał właśnie na dystansie trzech setów. I to już rozpoczynając od tego chyba najtrudniejszego starcia drugiej rundy z Marinem Ciliciem, zawodnikiem, który był rozstawiony z trójką na tym turnieju, no ale tam dwa takie sety pierwsze jeden sześć, sześć jeden, zupełnie, zupełnie w dwie strony poszły, natomiast bardzo Bardzo zacięty był ten set trzeci, on trwał równo godzinę, co prawda, co prawda tam było sześć cztery, natomiast tę godzinę grali panowie decydujące starcie. Potem Richard Gasquet, też zawodnik, który jest nieobliczalny. Naprawdę wydaje się, że trzydziestopięciolatek za niedługo skończy trzydzieści sześć lat, że już będzie trudno mu nawiązać taką realną walkę na tych najważniejszych turniejach, a on, a on wygrał i z Tommym Paulem na początku i potem z Hugo Dellienem oba, w obu tych meczach w dwóch setach, dość gładko. I, i dopiero w trzeciej rundzie uległ zwycięzcy, no i to przegrał, pomimo że wygrał pierwszego seta sześć do trzech, no i, no i ugrał seta z Baezem. No, Richard Gasquet, jednak ten jednoręczny backhand, chyba najpiękniejszy obecnie jednoręczny backhand w turze, no jest, jest cały czas groźny i myślę, że no, to prawda, on pewnie nie będzie w stanie dojść jakoś daleko na, na Roland Garros, ale to też oczywiście kwestia, kwestia wieku. Natomiast myślę, że, że gdyby dostał kogoś wymagającego, gdyby dostał wymagającego rywala w pierwszej rundzie, to naprawdę może mu napsuć krwi, bo, bo Gasquet jest właśnie takim zawodnikiem, który faktycznie w formule best of five może się nie odnajdzie jakoś wybitnie. Natomiast jestem przekonany, że, że w swojej najlepszej dyspozycji on naprawdę może być po prostu groźnym zawodnikiem, może urwać seta z taką formą na nawierzchni ziemnej właśnie. Oprócz tego turniejową jedynką w Estorilu był Aurelien Simon, w ćwierćfinale odpadł z, z Sebastianem Kordą, a, w finale, a z dwójką teoretycznie miał grać Diego Schwartzman, ale on też zgodnie z, przewid- z przewidywaniami wycofał się z tego turnieju. W jego miejsce wszedł Fernando Verdasco, który faktycznie dostał pierwszy wolny los w pierwszej rundzie, ale w drugiej rundzie grał z Pablo Cuevasem, to też taki ciekawy mecz, tam w dwóch setach dość gładko wygrał Verdasco, a to jest, no to jest ciekawe, Verdasco też tak dwa lata temu, czy tam półtorej roku temu miał taki moment, że grał o wiele słabiej niż teraz, w tym momencie dość regularnie gra na tych poziom, na, na poziomie challengerów i pomimo, że, że on ma trzydzieści osiem lat, no to i, i w tym roku skończy trzydzieści dziewięć, to jest nie, niesamowite, to on naprawdę regularnie gra, przecież wygrał ten turniej w Monterrey, ten challenger w tym roku i to, i to gra no bardzo, bardzo dobrze. Grał z Pablo Cuevasem, czyli też zawodnikiem, który ma trzydzieści sześć lat, także, także obaj mieli no, ponad siedemdziesiąt, siedemdziesiąt lat na korcie. W tym pojedynku doświadczonych zawodników lepszym okazał się Verdasco. Następnie zagrał z Ramosem Vinolasem, tam Ramos, który jest zresztą obrońcą tytułu No to wygrał dość gładko, sześć dwa, sześć dwa i awansował do półfinału, ale, ale też trzeba, trzeba docenić Fernando Verdasco, że dalej gra i gra naprawdę niezły tenis, pomimo tego, że, że ma już ponad trzydzieści osiem lat. No a w półfinale właśnie obrońca tytułu uległ późniejszemu zwycięzcy, czyli Sebastianowi Baezowi, również w dwóch setach i to też był taki mecz bardzo, bardzo um, zacięty w tych dwóch setach zwłaszcza, bo sześć trzy w pierwszym secie Baez, ale potem w tiebreaku, niesamowity tiebreak dziewięć do siedmiu wygrany przez, przez Ramosa, chociaż już piłkę meczową przy swoim serwisie miał Sebastian Baez. Natomiast nie udało się Argentyńczykowi wygrać tego, tego gema, decydującego gema o przebiegu drugiego seta, ale w trzecim secie nie dał żadnych szans, sześć do zera wygrał Baez i zameldował się w finale, no a resztę historii już wszyscy znamy. No, nieprawdopodobne, młody Baez w końcu zasłużył zdecydowanie, bo rozwój tego zawodnika jest naprawdę niezły, to można było go oglądać też na, na tych Next Gen Finals i wydawało się, że nie, no, że na kortach twardych on się nie, nie odnajdzie, że to typowo na nawierzchni ziemnej taki typowy właśnie Latynos, który, który, który najlepiej radzi sobie właśnie na ziemi, no a tam zadziwiał swoją genialną dyspozycją. W tym sezonie też zdecydowanie bardziej zwracam na niego uwagę. No, w zeszłym roku tych niższej rankingowych turniejów wygrał aż sześć turniejów rangi A T P. Do tej pory nie wygrał i dopiero, dopiero wczoraj udało się dopisać ten pierwszy, pewnie pierwszy z wielu. Ale to nie był jedyny zwycięzca zeszłego tygodnia, no bo oczywiście też wygrał Holger Rune. Holger Rune, który też wygrał swój pierwszy tytuł w karierze. To, to jest pierwszy tytuł oczywiście rangi A T P, no bo w zeszłym sezonie wygrał też pięć tych challengerów, natomiast jeszcze nie wygrał do tej pory. Wydawało się, że drabinka nie sprzyja, naprawdę, że nie ma łatwej drogi. Co prawda finał nie po jego myśli, no tam rywal po siedmiu gemach skreczował, Botic van den Zandschulp powiedział, że miał problem z oddychaniem, że, że bardzo trudno mu się po prostu grało i, i nie był w stanie kontynuować, więc to na pewno nie jest taki, tak, taka historia, którą by sobie wymarzył Rune, że, że wygrywa przy, po, po kreczu rywala w siedmiu gemach, chociaż te siedem gemów to grane było naprawdę długo, to też o tym trzeba powiedzieć, że to, to trochę na tym korcie spędził tam czas trwania meczu czterdzieści siedem minut. Rune wygrywa bez straty seta od pierwszej rundy, gdzie dostał kwalifikanta, ale przecież to był Jiri Lehečka, także też zawodnik, który mógł sprawić problemy i sprawił trochę problemów, no bo w pierwszym secie trzeba było tiebreaka, a przecież na set serwował już przy stanie pięć do trzech serwował właśnie Lehečka, ale był w stanie odwrócić losy meczu Duńczyk, no i koniec końców wygrał tego seta, a w drugim już to jakoś spokojniej wyglądało, od razu przełamał Rune, no i, no i później dowiózł to, tę przewagę przełamania, ale w drugiej rundzie grał z turniejową jedynką Aleksem Zwieriewem, czyli zawodnikiem, którym no wydawało się, że to jest tylko kwestia tego, czy Rune się postawi, czy, czy, czy Zwieriew może straci seta, czy pokaże się z dobrej strony Duńczyk, ale naprawdę tak jak nie wierzę w Zwieriewa, no to wydawało mi się, że to tutaj u siebie w drugiej rundzie turnieju, no to będzie tylko formalność dla niego, natomiast okazało się, że nie, no i to w zasadzie Zwieriew nie istniał za bardzo na tym korcie, on tak naprawdę nie został, nie zagroził specjalnie Duńczykowi od samego początku. Duńczyk od początku przełamał Zwieriewa, trzymał to, tę przewagę przełamania, później faktycznie był w stanie odrobić tę stratę Zwieriew, ale od razu w następnym gemie znowu się połamał, no i, no i przegrał sześć do trzech, a w drugim secie to już w ogóle tam było sześć do dwóch, ale Zwieriew naprawdę bardzo nieprzekonujący turniej e, Niemca. pięćdziesiąt trzy procent wygranych piłek po pierwszym serwisie. No, człowiek, który ma dwa metry i dysponuje takim serwisem, no to, to jest procent beznadziejny. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo słabo w wykonaniu Zwieriewa i nawet to, że, że mączka to nie jest jego ulubiona nawierzchnia, no, no to nie jest, nie jest jakimś specjalnym wytłumaczeniem, bo, bo on po prostu nie powinien dostać w dwóch setach od Holgera Rune w drugiej rundzie turnieju u siebie w Monachium. Natomiast no, to trzeba też po prostu zostawić Duńczykowi, że to on wyrwał ten mecz, zagrał po prostu bardzo dobry tenis, no i nie pozostawił szans Zwieriewowi, który teraz przecież w Madrycie będzie grał broniąc tytułu, broniąc tysiąca punktów. Tam Zwieriew, jeżeli tutaj też zagra bardzo słaby turniej, no to straci, straci w rankingu naprawdę sporo, więc Niemiec na pewno będzie chciał za wszelką cenę, no obronić tytuł to jest duże słowo, ale, ale dojść do tych decydujących faz. On jest bodajże rozstawiony z dwójką tym razem, także Um, Także też to losowanie powinno mu sprzyjać, ale chyba, o ile pamiętam, tam jest Marin Cilic od razu w drugiej rundzie najprawdopodobniej, także też no, przy obecnej dyspozycji Zwieriewa no to nigdy nic nie wiadomo. No i później ćwierćfinał Rune z Ruusuvuorim, ćwierćfinał, który <laughs> Ruusuvuori wygrał dwa gemy, sześć zero, sześć dwa, absolutna deklasacja w półfinale, też dość, dość sensacyjnie Oscar Otte zameldował się w półfinale. Bardzo dobre dwa turnieje Oscara Otte. Też wydaje się, że, że to nie mączka, to nie jest jego, jego najlepsze, najlepsza nawierzchnia, no ale przecież nie miało to specjalnego znaczenia, bo pokonał Reilly'ego Opelkę, który też przecież na ziemi radzi sobie ostatnio naprawdę nieźle. Potem Tabilo, czyli zawodnika, który typowo jest takim zawodnikiem typowym ziemniakiem, jak to się mówi. Natomiast wygrał w dwóch setach dość gładko sześć jeden, no i siedem sześć w drugim.
No i dopiero z Holgerem Rune przegrał ten mecz, przegrał sześć cztery, sześć cztery, także też dość, dość zacięte spotkanie dla, na korzyść Duńczyka. I właśnie finał z, Botic, z Boticiem van den Zandschulpem. Kiedy ja typowałem ten turniej tydzień temu, no to dla mnie finalistą był mimo wszystko Zwieriew, chociaż miałem opory właściwie w każdej rundzie, ale jednak go przepychałem. No ale w, w finalistą miał być Kecmanović, miał być tam Casper Ruud przecież jeszcze wysoko, ale okazało się, że, że żaden z tej trójki nie doszedł nawet do, do finału. No, Kecmanović odpadł w półfinale właśnie z Van den Zandschulpem. No i Kecmanović, który wygrał pierwszego seta dość gładko, sześć do dwóch, w drugim, w drugim e, przegrał w tiebreaku, no i w trzecim został przełamany przy stanie pięć do czterech, serwował, by pozostać w meczu, ale nie udała mu się ta sztuka i, i Holender wygrał. No a przecież Van den Zandschulp to też nie jest zawodnik, który radzi sobie świetnie na ziemi i tak to jest taki turniej chyba, którym można sobie też zadać pytanie, na ile ta predyspozycja do grania na ziemi jest aż tak istotna w tym momencie, no bo coraz więcej tych zawodników, którzy, no, którzy wydaje się, że, że na ziemi specjalnie nie będą w stanie zagrozić, no to grają świetnie. No, chociażby ten Oscar Otte, który przecież grał pierwszy półfinał niedawno właśnie w, w, w turnieju A T P. On grał wtedy w Belgradzie, on grał pierwszy ćwierćfinał wtedy w swojej karierze w A T P, przegrał z Fabio Fogninim, a teraz już pierwszy półfinał. Także coraz, coraz to lepiej wygląda w wykonaniu Niemca. Ale wracając do tego dołu drabinki, bo on też był dosyć ciekawy. Tam faktycznie ten, to zestawienie finalistów wygląda, jakby tam zawodnicy byli spoza, spoza tego ścisłego topu, ale, ale tak jak mówię, tam był przecież Casper Ruud, on uległ właśnie Van den Zandschulpowi. Holender wygrał z wszystkimi tymi, z, z całym tym bardzo trudnym dołem drabinki, no bo właśnie Ruud w dwóch setach, potem Kecmanowicz. Kecmanović wcześniej odprawił Basilaszwiliego, który tutaj bronił tytułu przecież sprzed roku. No i właśnie doszedł do tego finału i w moim odczuciu to, to szykował się taki dosyć długi mecz, natomiast y, nic bardziej mylnego. Van den Zandschulp poddał mecz, no i, no i Holger Rune. Holger Rune tam Dania chyba po siedemnastu latach z pierwszym mistrzem. Także długo Duńczycy czekali, no ale Holger Rune to jest przecież rocznik dwa tysiące trzeci, także e, no to jest pewnie pierwszy w ogóle z wielu mm, tak naprawdę tytułów rangi A T P dwieście pięćdziesiąt i wyżej właśnie. No, jestem bardzo ciekaw, jak sobie poradzi na szlemie. No, to też już będzie zawodnik, który, który już nie będzie, który, który będzie już miał jakieś konkretne oczekiwania, myślę, w następnych turniejach. W tym, w tym sezonie już, w tym, w tym sezonie już wygrał Challenger w Sanremo, no ale w, w turniejach rangi A T P jakoś wysoko nie dochodził. On przegrywał, no i w Australian Open przegrał od razu w pierwszej rundzie, potem na tych turniejach na ziemi w Ameryce Południowej przegrywał w Cordobie, w Buenos Aires, W Santiago tak samo. Na Indian Wells przegrał w drugiej rundzie z, z Berrettinim. No to faktycznie no Rune to jest świetny zawodnik, ale ten sezon no, nie zwiastował tego, że, że to będzie turniej, w którym, w którym będzie w stanie go wygrać. No ale tak się stało i, i wielkie gratulacje dla Rune. No i też trzeba mu trochę współczuć tego, że, że pierwsze zwycięstwo będzie celebrował w taki sposób i, i że jest, że jest to w takich okolicznościach, a nie innych, no bo, no bo jednak chyba nikt nie chce, um, nikt nie chce w takich okolicznościach wygrywać tytułu. E, natomiast no, na pewno będzie więcej i będzie więcej pamiętnych e, finałów i pamiętnych e, triumfów dla Duńczyka. Natomiast to tyle, jeśli chodzi o te dwa turnieje, te dwa główne turnieje A T P, które były grane przez cały zeszły tydzień. No ale przecież oprócz tego e, mieliśmy od połowy tygodnia Madryt. Madryt, który, e, w którym już znamy wszystkie zawodniczki jednej ósmej finału. No i wiemy też, że e, no i po tych dwóch rundach już e, naprawdę duża część faworytek odpadła. No, Naomi Osaka, Maria Sakkari, e, przecież Paula Badosa z Simoną Halep, która wydaje się być w fenomenalnej dyspozycji i o tym trzeba, e, trzeba pamiętać. Także no, Bianca Andreescu w ogóle jak fantastycznie zaczęła grać, rozprawiła się z Danielle Collins sześć jeden, sześć jeden. Może Bianca Andreescu wróci do takiej dyspozycji, jak, jak miewała na U S Open swego czasu. Emma Raducanu też zaczyna grać coraz, coraz lepiej z Martą Kostiuk sześć dwa, sześć jeden. Pewny mecz. Teraz będzie grała z Kalininą, także też jest zdecydowaną faworytką, a później z zwyciężczyni tego meczu, ze zwyciężczynią meczu Teichmann Rybakina. Także tak samo tutaj Raducanu ma naprawdę szansę zrobić dobry wynik, a wiemy, że ona aż do U S Open w zasadzie nie broni punktów. Teraz ona może nawet przegrywać w pierwszych rundach, a ona się będzie piąć i tak, no bo mając po prostu te punkty za pierwszą rundę, no to po prostu <laughs> będzie sobie dopisywała do rankingu. Także, także ona ten największy sprawdzian ma jeszcze przed sobą, bo, bo to bez wątpienia będzie ten, ta obrona tytułu, próba obrony tytułu na U S Open. No ale tak jak mówię, no już część, część tych wybitnych zawodniczek poodpadała. No w tym momencie Simona Halep wydaje się być w najlepszej dyspozycji i w, być najlepszą zawodniczką pozosta- pozostałą tutaj. Ta góra drabinki o wiele luźniejsza, bo na dole jest Ons Jabeur, która gra z Belindą Bencic. To też może być ciekawe, ciekawe spotkanie. No grały dziesiątego kwietnia, tam trzy sety na korzyść Bencic wtedy. Tutaj też może być dosyć wyrównane spotkanie. Simona Halep gra z Cori Gauff. To jest, to jest taki turniej, gdzie tak naprawdę no, odpadła oczywiście Sabalenka, zapomniałem o tym powiedzieć, ale ona odpadła już w pierwszej rundzie, także trochę o tym zapomniałem, a ona przecież broniła tutaj tytułu, także ona spadnie zdecydowanie chyba nawet na siódme miejsce, jak nie, jak nie bardziej. Mm.
Także Iga Świątek zapewniła sobie to, że będzie liderką światowych rankingów przynajmniej do końca maja. To też jest świetna informacja. Zobaczymy, zobaczymy jak długo Iga pozostanie na tym pierwszym miejscu. Natomiast wydaje mi się, że to może być naprawdę długo, no bo obecnie patrząc na to, jak radzą sobie te najlepsze zawodniczki, no to one mają naprawdę ogromny problem z tą powtarzalnością. Iga teraz bierze tydzień przerwy, no i rozpoczyna turniej w Rzymie, gdzie broni tysiąca punktów. To będzie bardzo, bardzo ważny, ważny mecz, ważny turniej dla, dla Polki. Natomiast tutaj nie ma zawodniczki, która zrobiłaby jakąś, jakiś ogromny krok w stosunku do, no, do Polki, no bo czy to Kontaveit, czy Sabalenka, czy Badosa, no to już wszystkie te zawodniczki nie grają. Natomiast dla dobra tego sportu, no to niech Simona Halep utrzyma taką dyspozycję, jaką prezentowała chociażby właśnie w meczu z Paulą Badosą, bo, bo to by mogło być naprawdę fenomenalne starcie gdzieś tam w górze turnieju, czy to w Rzymie, czy na Roland Garros, bo trudno mi obecnie w ogóle znaleźć taką zawodniczkę, która, która w obecnej dyspozycji jest, jest w stanie zagrozić Idze Świątek właśnie z, z tych zawodniczek, które teraz wchodzą, bo jednak faktycznie Simona Halep czy Naomi Osaka to są zawodniczki, no, które naprawdę mają pewną rezerwę. No oczywiście Simona Halep ma już trzydzieści lat, trochę inaczej się patrzy na Simonę Halep, no ale to są zawodniczki, które potrafią grać ten tenis absolutnie ścisłego topu, tylko trochę jest taki problem z przekuciem tego na, na taką regularność. No jeżeli Naomi Osaka dojdzie do, do tej, do tej najlepszej dyspozycji, jeżeli Simona Halep dojdzie do tej najlepszej dyspozycji, to naprawdę możemy oglądać wybitne mecze i zresztą już za, za niedługo, może właśnie na, na najbliższym Roland Garrosie. I też wydawało się, że Naomi Osaka to też jest taki turniej który, dla niej, który, który może być taki przełomowy wręcz, który, który może znowu dojść gdzieś daleko, gdzie nie ma Igi Świątek, która by ją zatrzymała, bo wygrała dość gładko z Potapową sześć trzy, sześć jeden i już w drugiej rundzie z Sorribes Tormo trzy sześć, jeden sześć i gładko w, została odprawiona Japonka. No to zdecydowanie jest, zdecydowanie no, Osaka może pluć sobie w brodę, potem grałaby z Kasatkiną, ewentualnie z Pegulą Andreescu później w ćwierćfinale, także to są wszystko są zawodniczki, z którymi byłaby w stanie Japonka wygrać. To nie, to nie są zawodniczki, no chociażby właśnie pokroju Sakkari, Sabalenki czy, czy, czy Badosy. No ale jestem bardzo ciekaw, jak poradzą sobie panie, która z nich sięgnie pod nieobecności liderki rankingów Igi Świątek, która z nich sięgnie po triumf. No i o tym oczywiście będziemy sobie więcej rozmawiać za tydzień, no bo no bo teraz możemy sobie obstawiać, a dla mnie, tak jak mówię, no, trzymam kciuki za Simonę Halep, mam nadzieję, że, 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 że wzniesie się na wyżyny swoich umiejętności i zagra, e, zagra tak samo do końca turnieju jak z Paulą Badosą. Dobrze by było oglądać Bianca Andreescu gdzieś daleko. E, niech Emma Raducanu też zacznie regularnie grać, bo to też jest nadzieja na to, że, że ten tenis będzie dobrze wyglądał. No, mecz Raducanu Świątek, no to był naprawdę świetny mecz i wymagający mecz dla Igi, także e, też trzeba takich właśnie rywalek Polce, żeby też budować markę W T A, e, więc, więc to dla dobra Igi też niech po prostu grają, niech grają bardzo dobrze. No, a w turnieju panów w zasadzie trudno powiedzieć coś więcej, tylko powiem, że, że Hubert Hurkacz zaczyna mecz z Hugo Dellienem, z kwalifikantem, ale trudna drabinka, bo już w drugiej rundzie Lloyd Harris albo Dawidowicz Fokina, no to prawdopodobnie będzie to Fokina. Nie za łatwo, nie za łatwo, trzeba sobie to jasno powiedzieć, bardzo wymagające też później, bo to Casper Ruud najprawdopodobniej. No i góra drabinki, czyli no, teoretycznie Djokovic, ale w tym momencie Djokovic to nie wiadomo zupełnie, nie wiadomo co, co, czego się po nim spodziewać. Jest też ten świetny mecz Andy Murray, Dominic Thiem, no to może być się, to mają grać dzisiaj wieczorem, to może być naprawdę starcie dosyć ciekawe. Murray pierwszy raz na mączce w tym roku, Thiem pierwszy raz, po pierwsze zwycięstwo od, uwaga, dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. On wtedy wygrał z Martonem Fucsovicsem w Rzymie i od tego czasu Dominic Thiem jeszcze nie wygrał meczu. To jest naprawdę no, statystyka, o której bym nie, nie uwierzył po prostu w nią. Także wraca Rafa Nadal, to też może być bardzo ciekawe. On będzie grał w pierwszej rundzie, ma wolny los, potem z Kecz-, Miomir Kecmanović albo Bublik. No, Kecmanović Nadal to też może być naprawdę trudny mecz dla Nadala. Ewentualny półfinał Djokovic Nadal z numerem drugim Alex Zwieriew, który będzie próbował bronić tytułu i myślę, że na próbach się mimo wszystko skończy, no bo, bo ten turniej potężnie obsadzony i, i też tutaj ma Tsitsipasa, ma dosyć szybko Sinnera, a w drugiej rundzie już prawdopodobnie Marin Cilic albo Ramos, czyli też zawodnicy, którzy potrafią grać bardzo dobrze. Także w zasadzie to, to tyle chyba, no bo trudno tutaj mi teraz powiedzieć coś więcej o tym turnieju. Będziemy rozmawiać za tydzień. Miejmy nadzieję, że świetny wynik Huberta Hurkacza, no bo to jedyny Polak, który rywalizuje i w turnieju pań i panów. E, Także trzymamy kciuki za Huberta, ale trudne, trudne losowanie, ale też dobra informacja jest taka, że w zeszłym roku odpadł w pierwszej rundzie z Johnem Millmanem, także punktów do obrony nie ma, ale jest szansa na naprawdę dobry wynik dla Hurkacza, bo, bo w zasadzie każdy wynik no to będzie już plus. Wystarczy wygrać tę pierwszą rundę. Miejmy nadzieję, że, że to będzie świetny turniej Huberta i taki przełomowy na tej mączce, że, że, Już dużo lepiej to wyglądało ostatnio w Monte Carlo, ale, ale też zabrakło trochę z Dimitrowem i jestem w stanie uwierzyć, że, że Hubert jest w stanie grać po prostu jeszcze lepiej. No i za to trzymam kciuki. Dziękuję bardzo za dziś, to wszystko na teraz. No i do usłyszenia już wkrótce. Cześć.